Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Mariusz Szmidka, redaktor naczelny e, naszego bratniego albo siostrzanego Zawsze Pomorze, bo to taki, taki twór, który próbuje w dziwnych czasach, w których żyjemy, tworzyć media niezależne i w ogóle tworzyć media, które też zahaczają o sferę N G O sów, ale to pewnie rozmowa na inny, na inny czas. Ale redaktor Szmidka, tak jak ja kocham Śląsk, on kocha Kaszuby, a jest okazja o tym, żeby o, o, o tym, co nas trochę być może połączy w kolejnych latach albo łączy w jakoś w sferze ideologicznej obecnie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o ustawie o mniejszościach etnicznych i o języku regionalnym, bo Kaszubi mają to szczęście, że ten status, status języka regionalnego już posiadają. My na Śląsku byliśmy bardzo blisko w ostatnim roku, być może w tym to się spełni, no ale Kaszubi, Kaszubi mają to od lat dwudziestu.
Dokładnie w dwa tysiące piątym. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy, nawet po kaszubsku powiem wszystkich słuchańców wajego radia. Piękno pozdrawiam z Kaszubów. Reprezentuję niezależny portal zawsze pomorze kropka p l i tygodnik drukowany, to też e, e, mimo e, zmieniającej się sytuacji na rynku mediów mamy jeszcze wciąż tradycyjne też e, wydanie tygodnika.
Mhm.
Ale pocieszę Ślązaków i słuchaczy, no, cała procedura, bo mówimy o roku dwa tysiące piątym, kiedy uchwalona została ustawa o mniejszościach narodowych, etnicznych i języku regionalnym. W tej części właśnie to dotyczy kaszubskiego, który od tego czasu i wciąż jest jedynym regionalnym językiem w Polsce i z tego tytułu no, jest sporo korzyści, ale sama procedura, żeby taki status uzyskać, no, tak naprawdę rozpoczęła się w Sejmie, Senacie w osiemdziesiątym dziewiątym roku. <clears throat> Na przełomie tych zmian. Budziła ogromne emocje i finalnie powstała specjalna <clears throat> komisja i udało się doprowadzić to do finału. I warto było, bo no, dzisiaj kaszubski obecny jest w szkołach, obecny jest w mediach, obecny jest w kościele, w samorządach, więc życzę tego, żeby Ślązacy dołączyli do Kaszubów i żeby śląski został uznany za drugi regionalny język w Polsce, tak jak kaszubski.
To zacz... Zacznę od tego um, zarzutu, który najczęściej się pojawia, jak sobie sprawdzałem to wobec języka kaszubskiego, to takie zarzuty były, że to jest po prostu pierwszy krok do tego, żeby ta część kraju, która będzie miała własny re- język regionalny, odłączyła się od Polski, więc dla pewności, czy Kaszuby dalej są na terenie Polski.
Tak, no te separatystyczne zarzuty, one się <clears throat> w ogóle historycznie pojawiają w stosunku do Kaszubów przez lata, przez lata. Zresztą jesteśmy historycznie bardzo doświadczeni, bo i germanizacją, tak, polonizacją, mówię o, o P R L-u, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Ja sam pamiętam czasy szkoły podstawowej mojej, czyli dostawało się po łapach po prostu za to, że nawet na przerwach mówiło się w rodnej mowie, czyli po kaszubsku, bo ja no, mam i miałem to szczęście, że wychowywała mnie babcia, stąd tak dobrze ja wyssałem z mlekiem w tym, w tym przypadku babci tą kaszubszczyznę i posługuję się z nią, nią znakomicie od dzieciństwa. Dzisiaj z tym jest gorzej, znaczy z tym przekazem międzypokoleniowym, bo w domach mniej mówi się po, po, po kaszubsku, zresztą widać to w danych statystycznych, widać to po spisie powszechnym, no ale dobrą robotę robi tutaj właśnie szkoła, czyli to ponad dwadzieścia tysięcy uczniów objętych nauką języka kaszubskiego, etnofilologia, czyli studia na Uniwersytecie Gdańskim, na Uniwersytecie w, w Słupsku są podyplomowe, również do możliwości do, do kształcenia, więc no jest to, jest to dobry moment, ale to nie znaczy, żeby usiąść i cieszyć się tylko z tego, bo rzeczywiście wciąż trzeba jakby apelować i, i do rodziców i robić wszystko, żeby no, ten język nie wymarł, nie zaginął, bo jest niezwykle ważne, żeby też w domach na Kaszubach mówić po kaszubsku.
Mhm. Trochę wybiegłeś i trochę odpowiedziałeś na moje pytania, ale to pogłębimy to. to. U nas moje roczniki, czyli gdzieś lata osiemdziesiąte, które zostały wychowane przez, przez rodziców, którzy najczęściej nie mówili, nie mówiły po, po śląsku. My albo się właśnie uczyliśmy od babć, albo uczymy się trochę tego języka sami poprzez, no właśnie, materiały, które o języku śląskim dopiero powstają i, i się pojawiają. I, i, i sami odgrzebujemy tę, tę, tą wiedzę o języku śląskim i też pojawiają się tłumaczenia. Jak to wyglądało w, przez te ostatnie lata w stosunku do języka kaszubskiego, czy, czy bo jako że u nas nie było tego formalnej edukacji języka śląskiego i nadal nie ma, to język śląski stał się takim gadżetem. Modnie jest mieć koszulkę ze śląskim napisem, e, czasami wpleść jakieś śląskie słowo, mm, mieć książkę w języku śląskim na półce. Niekoniecznie wszyscy potrafią ją przeczytać. Zakładam, że większość nie potrafi.
Tak.
A, a, a jak to jest u was? Bo u nas często politycy centralni, jak mówią o języku szukają argumentów przeciwko, to mówią, że no właśnie, jak, jak się pojawiają pieniądze, to nie ma tej społecznej energii do tego, żeby ten język kultywować, bo robi się po prostu projekty i taką edukację systemową, a nie ma takiego mody na, na ten język.
Nie no, u nas ta moda pojawiła się już na początku lat, lat dziewięćdziesiątych, tak? To, to okres mojej szkoły średniej, potem studiów i to, to rzeczywiście to, to był bardzo super trend, czyli i czytanie lekcji w kościołach w języku, w języku kaszubskim, dużo spotkań, konferencji, gdzie ten no, język kaszubski był obecny i on tak zaczął się odradzać, <clears throat> że tak jak teraz mówisz, tak, że zaczęli się na, napompowywać, było no, w dobrym, w dobrym trendzie i dobrze postrzegane, jak ktoś właśnie błysnął, że zna język kaszubski, coś powiedział po kaszubsku, czy początek przemówienia zaczął po kaszubsku i to w taki sposób za-, zaczęło się rozwijać, właśnie powstawały różne kluby, no młodzi, tak, bo ja mówię w, w, w tamtym czasie właśnie z, wraz z całą grupą młodych, klub studencki Pomorania, to jest taki działający przy Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim, ale autonomiczny i sami robiliśmy mnóstwo spotkań, wyjazdów, wanogi tak zwane, czyli <clears throat> marszruty po Kaszubach, opowiadanie o historii Kaszub, geografii i tak dalej.
Mhm.
I to wszystko jakby równolegle działo się z, z tą legislacją, z tym za, za, z tymi zabiegami w parlamencie o uznanie kaszubskiego za język. I jeśli chodzi o kwestię edukacji, bo i, i nauczyciele przygotowani, to wszystko równolegle się zaczynało dziać. Konkursy, czy wiedzy o Kaszubach, czy prozy i poezji kaszubskiej, no to wszystko jakby równolegle książki, tak, które były wydawane. Także to był, to był znakomity czas. On oczywiście trwa, ale teraz jest no, trochę inaczej i też jest z jednej strony łatwiej, a z drugiej strony trudniej, tak? Łatwiej, bo są te subwencje z budżetu państwa na naukę języka kaszubskiego i dlatego on tak powszechnie pojawił się wszystkich tam, gdzie oczywiście rodzice wyrażą taką wolę, w niemal wszystkich szkołach na Kaszubach i tak jak już mówiłem, ponad dwadzieścia tysięcy młodzieży. Mamy to liceum kaszubskie w Brusach, gdzie no, ta edukacja, jeśli chodzi o szkoły średnie, najwcześniej się zaczęła na początku lat dziewięćdziesiątych, czy szkoła podstawowa na <clears throat> Głodnicy na północy Kaszub, to jest w, w gminie, w gminie Linia. I to byli pionierzy, którzy dali przykład innym. Ale tak jak mówię, no, jest w szkołach, powstają dalej Dzieła, książki wydawane i w języku kaszubskim, i o Kaszubach, historia Kaszubów, ostatnio nowy, nowy ostatni rozdział od początku istnienia Kaszubów, bardzo znakomita pozycja. Natomiast to, co jest cały czas problemem, to jest ten brak przekazu międzypokoleniowego, tak? Czyli między rodzicami a dziećmi. <clears throat> On się zatrzymał na tym przekazie między dziadkami a rodzicami. I tutaj, no, trochę jest strategia ochrony języka i taka wojewódzka, i Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie ma taką opracowaną. Natomiast tutaj jakby nie widać jaskółek, nie wiadomo, nie wiadomo jak tutaj wpłynąć na obecnych rodziców, żeby swoimi dziećmi, które w szkołach są nauczane po kaszubsku, rozmawiali też w tym języku po szkole.
Mhm. To pogłębmy to. Po co w ogóle takie języki regionalne nam są? Czy to jest coś tylko, czym powinniśmy się zajmować z perspektywy historii i kultury, która już jest za nami, czy myślisz, że takie języki regionalne mogą nam dać coś na przyszłość? Po co to robić, tą robotę?
<clears throat> W ogóle jakby no, status języka i też ta no, wzmacnia, tak, tą świadomość. No, samych Kaszubów, daj Boże, że za chwilę też Ślązaków wzmacnia takie poczucie kaszubskiej tożsamości, pewności, zwłaszcza w sferze edukacji, kultury i to, co jest też, no, myślę, że też bardzo ważne w sferze publikacji właśnie w tym języku, tak, w języku kaszubskim. No, ja zawsze powtarzam, że to jest fundament kaszubskiej etniczności. No, bez tego to trochę mówimy tak jak o historii, o czymś, co było na tych ziemiach, ludzie i tak dalej. Mimo że zostaną książki, zostaną słowniki, dziedzictwo, no pamiątki, tak, po wielkich przodkach, po ruchu kaszubskim. On pewnie dalej będzie trwał, bo można upowszechniać, można się spotykać, tak jak w tej chwili mamy, nie wiem, zjazdy Kaszubów raz do roku, nawet międzynarodowe, że i z Kanady przyjeżdżają na te zjazdy, dziesięć tysięcy osób bierze w nich udział, upamiętniamy pierwszą wzmiankę o Kaszubach, tak, z dwunastego wieku w bulli Grzegorza dziewiątego i co roku właśnie dziewiętnastego marca obchodzone są Dni Jedności Kaszubów. To wszystko można robić, natomiast no, nie będzie tego fundamentu, takiej tej pewności, tego poczucia odrębności i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest niezwykle ważne, żeby zrobić wszystko, aby ten język przetrwał.
Mhm. No to mówiłeś trochę o tym, że jest ta bariera pokoleniowa, O tym, że wiemy, że są, że są też jeszcze bariery prawne, które pewnie język kaszubski chciałby pokonać. Jakie działania jeszcze działacze na rzecz języka kaszubskiego, czy promotorzy języka kaszubskiego podejmują albo będą podejmować w kolejnych latach, bo to już jest, jest nie tylko edukacja nadal, nie? To, to nadal jest, jest jednak walka o pewne, pewną obecność tego języka w przestrzeni publicznej.
To oczywiście no, <clears throat> w samorządach tak, jest taka możliwość, ale nie, nie ma jakby dedykowanych jeszcze stanowisk. Tutaj też to trzeba upowszechnić, tak żeby no, Kaszubi, nie tylko ci dziadkowie, no, mieli poczucie, że jeśli chcesz być obsłużony w tym języku, to masz takie prawo i jest tutaj urzędnik dedykowany i tak dalej. Po to też są te studia, przygotowywanie tych młodych, po to, żeby się dogadywali z tymi, z tymi starymi. To jest kwestia, jeśli mówimy o przestrzeń publiczną, no, dwujęzyczne tablice, tak? Te drogowe, mieliśmy całą walkę, jeśli chodzi o fragment S sześć, czyli ten fragment przechodzący przez Kaszuby, nazywany trasą kaszubską. <clears throat> Udało się to tylko w, w części, tak, że przy tak zwanych tych zjazdach będą takie tablice, a nie na całej trasie. Tu jeszcze ta walka o to trwa. To z punktu widzenia samych Kaszubów identyfikacji z miejscem zamieszkania jest bardzo ważne, ale też atrakcyjne, nie ukrywajmy, dla turystów, tak? Tak jak sami Kaszubi, nie? I wtedy już szerzej, tak? I język, i kuchnia, i stroje, i kultura, i tak dalej, to, to wszystko jest niezwykle atrakcyjne, z jednej strony odróżniające nas od reszty kraju, a z drugiej strony ten kraj ubogacającym. No, to jest no, piękna sprawa. Ja akurat dzisiaj się cieszę, to przypadek sprawił, jeśli mogę o tym powiedzieć, nasze dzisiejsze wydanie drukowane, chociaż już też opublikowaliśmy na stronie internetowej, taki no, rodzaj dziedzictwa, rodzaj dziennikarstwa śledczego, ale połączony właśnie z tym umiłowaniem Kaszub, Kaszubów i Kaszubszczyzny. Otóż mojej dziennikarce Dorocie Abramowicz udało się odkryć, to jest no w ogóle sensacja historyczna, odkryć dwa rękopisy, listy Floriana Ceynowy, uznawanego za budziciela Kaszub z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego. To jest początek tak naprawdę ruchu kaszubskiego.
O tych listach były różne publikacje, czy istnieją, czy nie istnieją. Nam udało się z, z pomocą ekspertów, między innymi językoznawcy i historyka, potwierdzić ich autentyczność. Publikujemy je w, w internecie i w dzisiejszym wydaniu. No to też jakby pokazuje, to jest ważne dla naszego dziedzictwa, ale też pokazuje, że to ma dla nas ogromne znaczenie, że ta myśl Floriana Ceynowy trwa, że Kaszubi coraz bardziej podkreślają no, swoją odrębność i że to, co cenne, zrobimy wszystko, żeby to zachować. Ja mam nadzieję, że to w ogóle trafi do jednego z kaszubskich muzeów, być może Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie, ale tutaj nie wiemy, no bo jest właściciel tych, tych listów i zobaczymy. No ale to taka ciekawostka bardzo świeża i gorąca.
No to w tym tygodniu też rozmawialiśmy, bo jako, jako że właściwie w ten weekend jest taki punkt kulminacyjny obchodów tragedii, tragedii górnośląskiej. Rozmawialiśmy z Dariuszem Węgrzynem, który jest historykiem piszącym książki o tragedii górnośląskiej, który stworzył taki zbiór trzytomowy, trzech tomów opisów osób, które zostały deportowane z Polski w ramach wywózek. I, i on mówił o tym, że właśnie wydaje mu się, że zebrał dziewięćdziesiąt pięć procent nazwisk i historii ludzi, którzy zostali deportowani, ale zawsze w historii i w badaniach tego, co było, zawsze może nas coś zaskoczyć bardziej niż w naj, najlepszym kryminale na sam koniec.
<laughs> Dokładnie.
Mariusz Szmidka był naszym gościem. Dziękuję bardzo i mm, pozdrowienia dla Kaszubów.
A jô pòzdrôwióm wszëtczich Ślązaków. Trzimta sã i róbta wszëtkò, żebë sląsczi òstôł ùznóny za jãzëk w Pòlsce. Wszëtczégò bëlnégò.
To ja ci odpowiem po śląsku, jak śląski będzie uznany regionalnym.
<laughs> Dobrze, trzymam za słowo.
<laughs> Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Jeżeli podoba ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląska opinia kropka p l ukośnik klub. Do usłyszenia.